W tym filmie przedstawię wam najrzadziej spotykane postacie w Brawl Stars. A dokładniej będą to postacie, którymi praktycznie nikt nie gra, a szansa na ich spotkanie w grze wynosi około dwa procent. Od razu powiem też, że statystyki są brane nie tylko ze zwykłych trybów, które mamy dostępnych, albo tych, co się zmieniają, ale też z trybu rankingowego. Ale zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć o tym, że za darmo do wygrania będziecie mieli karnet zadymiarski. Wystarczy, że zostawicie tutaj subskrypcję na kanale, no i łapkę w górę, a w komentarzu napiszecie, dlaczego to wy właśnie macie wygrać ten karnet. A jeśli szukacie ludzi do pogrania wspólnego w Brawl Stars, czy na przykład do popisania, to zapraszam na mojego Discorda, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwszą postacią w dzisiejszym odcinku będzie Otis, a dokładniej mityczny zadymiarz, który od samego początku nie robił na nikim wrażenia. Jeśli chodzi o Otisa, osobiście uważam, że ta postać nie jest słaba, bo ma fajne zastosowania, może czasem się bardzo przydać na takiego Mortisa czy Edgara, no wiecie, traficie jego ultem i chłop już nie może nic zrobić, ponieważ jego ult działa tak jak gadżet Cordeliusza. Tylko jest troszeczkę lepszy ze względu na to, że dłużej, ale to dłużej przeciwnik nie może nas atakować. Dodatkowo, jeżeli chcemy, możemy przedłużyć czas trwania naszego ulta o trzydzieści trzy procent, albo możemy wykorzystać drugi Star Power, który nam zwiększa jakby nasz atak i jakby ten atrament, który strzelamy, też o właśnie o trzydzieści trzy procent. Otis według mnie posiada dwa useless gadżety. Jeden jest taki, że po prostu jakby strzelamy, nie wiem, taki jak Barley po prostu i zostawiamy atrament jakby na ziemi i jak przeciwnik w to wchodzi, to zadaje mu damage. A drugi gadżet powoduje to, że nasz następny ult po prostu będzie siedział na ziemi, no i jak ktoś do niego podejdzie, to ta nasza gwiazdka przylepi się do niego, będzie go otruwać i nie będzie mógł atakować. Osobiście mam mało pucharków na Otisie, ale widziałem, że ta postać ma ogromny potencjał ze względu na to, że ma serię, w sensie strzela serią i może zadać dużo damage'a, a dodatkowo jego ult naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo damage'a zadaje, na co ludzie w sumie troszeczkę nie zwracają uwagi. Jeśli chodzi o Otisa, wydaje mi się, że jakby mu zwiększyli na przykład ilość tych y, atramentów, co strzela, jakby tych kulek, nie wiem jak to zbytnio nazwać, jakby pocisków może bardziej tak, to byłaby to naprawdę spoko postać i ludzie zaczęliby tym grać. Kolejną postacią na naszej liście będzie Pam, czyli epicki zadymiarz, który jest typowo supportem i w grze jest tak naprawdę od samego początku. Ja w Brawl Starsa zacząłem grać w dwa tysiące osiemnastym roku i pamiętam, jak wbijałem Pam na dwudziestą rangę, to była totalna męczarnia. No ale też kiedyś dwudziesta ranga to było coś innego niż aktualnie, ponieważ no aktualnie dwudziesta piąta ranga no nie sprawia jakichś większych problemów. Ale wróćmy do Pam. Pam jest to postać, która też strzela serią, tylko ta jej seria jest troszeczkę bardzo, bardzo słaba. Ze względu na to, że Pam strzela bardzo szeroko tymi pociskami, bardzo wolno też w sumie wystrzeliwuje całą swoją serię i po prostu na odległość zadaje jakiś śmieszny damage.
Wiadomo, Pam jest to wsparcie, więc może ulta ma dobrego. No ulta ma takiego, że po prostu stawiamy wieżyczkę healującą, no i leczy nas w danym obszarze. Ogólnie do Pam został dodany super, według mnie przynajmniej gadżet, czyli zbieraczka złomu, który jakby zabiera przeciwnikom ataki, a nam doładowywuje. Osobiście uważam, że ten gadżet sprawi, że ta postać jest troszeczkę mocniejsza niż wcześniej. Drugi Star Power do Pam jest bezużyteczny, bo leczy nas około tysiąc siedemset H P, jeszcze tam chyba zależy od poziomu, nie mam zielonego pojęcia, no ale tyle heala to jest totalny żart. Pam posiada też dedykowane wyposażenie, czyli jej wieżyczka leczy o dwadzieścia procent więcej, no sprawia to, że po prostu ta wieżyczka jest mocniejsza. A jeśli chodzi o Star Power do Pam, mamy taki Star Power, że jak trafimy przeciwnika jedną naszą śrubką, jakby jednym pociskiem z serii, leczy nas o osiemdziesiąt sześć H P i naszych sojuszników obok. Jest to akurat przydatne na niektóre tryby. A drugi Star Power, czyli jak postawimy naszą wieżyczkę i ktoś jest właśnie w obszarze tej wieżyczki, gdzie healuje, to przeciwnikowi zadaje obrażenia. Ciężko się nią gra ze względu na to, że ona ma bardzo mało damage'a na odległość, już na średni dystans faktycznie coś tam robi, no i najlepiej, żebyśmy mieli wtedy ulta, żeby nas albo podhealował, albo żeby stankował jakiś damage. Trzecią postacią na liście jest Ash, czyli zadymiarz epicki, który w gierce już jest naprawdę sporo, sporo czasu, a ludzie nim nie lubią grać. I teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego? Wydaje mi się to dość oczywiste, ze względu na to, że Ash ma trochę dziwną mechanikę. W sensie jego mechanika jest e, okej, no bo wiecie, jak zbijemy przeciwników, to ładujemy sobie naszą furię. Jeśli przeciwnicy nas biją, ładujemy sobie naszą furię. Tylko problem polega w tym, że żeby sobie naładować tą furię, to albo musimy się dać bardzo mocno obić, nie wiem, nawet i do połowy H P, jak nie więcej, albo my musimy zadawać damage, co jest bardzo, bardzo ciężkie. Ponieważ Ash bez swojej furii jest bardzo słabą postacią, jest bardzo łatwym celem. Jedno trzeba Ashowi przyznać, że jeśli naładujemy sobie tą furię nawet i do fulla, to wtedy jest naprawdę potężnym zadymiarzem. Nie dość, że bije dużo, to dodatkowo jeszcze jest bardzo, bardzo szybki. Ash posiada swojego heala, czyli swój gadżet, który według mnie jest totalnie głupi. Powinien troszeczkę dostać reworka i wtedy ta postać byłaby naprawdę potężna. Ponieważ na ten moment y, gadżet Asha działa tak, że im mamy więcej furii nabitej, tym więcej nas healuje. Ale płacimy za to tym, że po prostu tracimy całą furię. No i teraz tak, uleczy nas to, stracimy furię, no i co z tego? I tak jesteśmy bardzo łatwym celem. Dlatego uważam, że ten gadżet powinien dostać reworka i powinien nas leczyć właśnie tak, jak leczy nas teraz, czyli im mamy więcej furii, tym więcej nas leczy. No i wtedy ta postać według mnie zyskałaby drugie życie. Ash ma jeden bardzo fajny star power, czyli jeśli mamy jakby wszystkie ataki naładowane, to nasz następny atak zwiększa jakby naszą furię aż o dwieście procent, co według mnie jest bardzo, bardzo super. Kolejny star power, który według mnie też nie jest taki najgorszy, więc jeżeli mamy furię, wtedy przeładowujemy szybciej, nawet aż do czterdziestu procent, więc jest to naprawdę bardzo groźne. I w sumie uważam, że ta postać ma dwa nawet dobre Star Power. Serio, uważam, że te Star Powery są naprawdę dobre, tylko ten gadżet powinien dostać reworka z tym healem, żeby nam nie zbijał furii i szczerze, Ash mógłby dostać nawet drugie życie.
Kolejną postacią na naszej liście jest Janet, czyli mityczna zadymiara, która od samego początku jest przeciętna. Janet posiada ciekawego bardzo ulta, którym zaraz powiem, ale posiada też bardzo ciekawą mechanikę ataków. Czyli jeżeli przytrzymamy jakby dłużej atak, wtedy zwiększa nam się zasięg, no i po prostu zadajemy damage. Tylko problem polega na tym, że na odległość jakby w ogóle praktycznie nie zadajemy damage'a, ze względu na to, że ta postać w ogóle nie ma czegoś takiego jak damage, to po pierwsze, a po drugie, jak zanim my to przytrzymamy, to nie wiem, chłop zdąży trzydzieści razy nas zabić, a my mu zadamy jakieś śmieszne, nie wiem, pięć tysięcy damage'a. Według mnie, żeby Janet miała jakikolwiek sens, to albo powinna mieć zwiększony damage, albo powinna dostać reworka, że na przykład tak jak Buster ma chyba, że na odległość bije mniej damage'a, a na blisko bije więcej i wtedy ta postać naprawdę byłaby spoko. Jeśli chodzi o gadżety do Janet, no jeden jest bardzo fajny, czyli po prostu jakby podskakujemy po oddaniu strzału. To jest super, bo na przykład dojeżdża nas taki Edgar, czy nie wiem, na przykład Fang z swojego ulta niebezpiecznego, no i po prostu podskakujemy, a drugi gadżet, no stawiamy jakieś dziadostwo, które wykrywa ludzi w krzakach, zadaje im damage, jest to wkurzający gadżet, ale osobiście wolę ten podskok. Podsumowując, według mnie Janet powinna dostać jakiegoś buffa do damage'a, choćby nawet i na blisko, no bo jednak ten damage jest bardzo, bardzo mały. Naprawdę fajne jest w niej to, że może faktycznie bić na odległość, tylko trzeba przytrzymać i bije wolno, okej, niech będzie, ale żeby na blisko biła troszeczkę więcej i byłoby naprawdę spoczko. Jeśli chodzi o ulta Janet, pozwala nam on bezkarnie obijać przeciwników, albo na przykład kogoś dojechać, albo na przykład uciec przed jakimś właśnie Edgarem, więc yy, no jesteśmy bardzo mobilną postacią, możemy też latać właśnie nad wodą, no ale nic poza tym. No bo jak wiecie, ten damage tej Janet właśnie z ulta jest bardzo mały, no i niewiele to zmienia. Więc jeśli chodzi o Janet, no to według mnie jej problemy są takie, że po prostu mamy bardzo, ale to bardzo mało damage'a. Według mnie powinna dostać więcej damage'a na blisko i naprawdę byłaby fajna. Ostatnią postacią na dziś będzie Ruffs, czyli mityczny zadymiarz, który jest psem. Jeśli chodzi o Ruffsa, posiada on według mnie dwie fajne mechaniki. Yy, jedna to wiadomo, jak postawimy ulta, nasz sojusznik albo my możemy podnieść właśnie to wzmocnienie i mamy więcej damage'a, albo jeśli chcemy, możemy wybrać drugi Star Power, który co sekundę daje nam trzydzieści H P więcej, no i jest to na stałe, póki nie zginiemy. No i teraz tak, szczerze wam powiem, nie rozumiem, dlaczego Ruffsem tak mało osób gra. Osobiście uważam, że nie jest wcale najgorszą postacią. No bo tak, damage mamy, bijemy na odległość, możemy właśnie odbijać te pociski jak Rico, co jest bardzo, bardzo fajne. Mamy dwa gadżety, jeden sprawia, że możemy się zasłonić naszymi workami, a drugi gadżet sprawia, że możemy zbombardować przeciwników, więc na przykład na nokaucie, na jakimś solo czy duo, możemy po prostu obijać przeciwnika bezkarnie poza ścianami, albo po prostu zasłonić się przed pociskami takiej Piper. Jeśli chodzi o pierwszego Star Powera, no to wiadomo, jak rzucimy naszego ulta, zadajemy damage i niszczymy murki.
A jeśli chodzi o drugiego Star Powera, zwiększa on nam na stałe trzydzieści H P. W sensie na sekundę trzydzieści H P. Uważam, że jeśli by ten drugi Star Power, czyli ten, co właśnie zwiększa nam H P o trzydzieści na sekundę, dostałby jakiegoś reworka lekkiego, czyli na przykład jak zginiemy, a wiadomo, na przykład nabiliśmy mu dużo H P, no i gdyby nasz sojusznik na przykład zginął i nie traciłby tego H P, to naprawdę Ruffs byłby naprawdę potężny, ze względu na to, że taki Frank by sobie nafarmił dużo H P, czy nie wiem, jakiś Kruk, który ma mało H P. Mam nadzieję, że film ci się podobał. Jeśli dotrwałeś tutaj do końca, to zostaw tą łapkę w górę i subskrypcję na kanale, a w komentarzu napisz, dlaczego to ty masz właśnie wygrać ten karnet. Jeśli masz już karnet, to dam ci po prostu dwa kody P S C, czy tam jeden, już nie wiem po ile P S C chodzą. No i co? Życzę ci miłego dnia.